Środa, 11 czerwca, Krzysztof Domagała, zapraszam na sport. Renat Dadaszow, zawodnik Radomiaka Radom, zdobył bramkę w przegranym 1-2 meczu towarzyskim z Węgrami. W kadrze narodowej zagrał także Paulius Golubickas. Renat Dadaszow, azerski napastnik Radomiaka, zdobył bramkę w meczu towarzyskim z Węgrami. Choć Azerbejdżan przegrał to spotkanie 1-2, to właśnie Dadaszow w 7. minucie odpowiedział trafieniem na szybkiego gola rywali. Była to już jego piąta bramka w 38. meczu dla narodowej reprezentacji. Wcześniej w spotkaniu z Łotwą rozegranym w Rydze pojawił się na murawie z ławki rezerwowych w końcówce meczu, który zakończył się bezbramkowym remisem. Warto dodać, że kontrakt Renata Dadaszowa z Radomiakiem wygasa z końcem czerwca, a klub na razie nie ogłosił, czy planuje jego przedłużenie. W reprezentacji narodowej kolejne spotkanie zagrał również Paulius Golubickas, jednak Litwin miał nieco mniej szczęścia od swojego kolegi. Golubickas pojawił się na boisku w drugiej połowie meczu z Maltą w ramach eliminacji Mistrzostw Świata. Spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem, a pomocnik Radomiaka zszedł z boiska z powodu kontuzji po niespełna pół godzinie gry. Diagnoza: złamany obojczyk. Golubickasa czeka teraz od 6 do 8 tygodni przerwy od treningów. Pedro Perotti, brazylijski napastnik Radomiaka Radom, nie jest już zawodnikiem zielonych. Klub oficjalnie poinformował o rozwiązaniu kontraktu z piłkarzem za porozumieniem stron. Według doniesień brazylijskich mediów 26-letni snajper w najbliższych dniach podpisze umowę z Chapecoense, macierzystym zespołem, z którego trafił do Radomia. Perotti dołączył do Radomiaka zimą tego roku i miał być odpowiedzią na lukę po odejściu Leonardo Rochy. Choć oczekiwania były spore, rzeczywistość na boisku nie była dla niego łaskawa. Debiutował w lutym w przegranym 0-5 spotkaniu z Jagiellonią, a jego forma długo nie mogła się przebić do ekstraklasowego poziomu. Szybko stracił miejsce w pierwszym składzie na rzecz Abdula Tapsoby, a później Renata Dadaszowa. Perotti próbował jeszcze wrócić do łask w końcówce sezonu, pomógł przy golu Tapsoby z Lechem Poznań, a przeciwko Pogoni Szczecin zdobył swoją jedyną bramkę w Ekstraklasie, ustalając wynik meczu na 2-0 w doliczonym czasie gry. Jego przygoda z Radomiakiem zakończyła się w ostatniej kolejce sezonu, kiedy zagrał 71 minut przeciwko Motorowi Lublin. Dziś wiemy już, że były to jego ostatnie występy w zielonych barwach. To już wszystkie wiadomości, które przygotowaliśmy na dziś. Teraz zapraszamy na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.